No i co, człowieku, robisz? To ma być dla mnie atrakcyjne? Że mi tym przed oczami majtasz? Co ty robisz? Dzień dobry, witam na kanale Dog Corner. Ja jestem Ola, a to jest Dog Corner. Dzisiaj, słuchajcie, powiemy sobie o zabawie szarpakiem. Mam tu takie szarpaki. Wszystkie są mojego Johnny'ego, Nynka, i pokażę Wam, które są najlepsze. Powiem Wam troszeczkę o szarpakach, o co chodzi w tych szarpakach w ogóle. No i oczywiście są różne psiaki, ale ja szarpaki bardzo polecam. W ogóle szarpanie się z psem, zabawa z, z psem jest no, na maksa fajna. Bardzo zbliża nas do psiaka. Jeżeli my się bawimy z psiakiem, to, to nie jest na zasadzie takiej, wiecie, rywalizacji o tego szarpaka, nie o to tutaj w tym chodzi, kto jakby wyrwie tego szarpaka, tylko tutaj chodzi o wspólne jakby rozczłonowanie ofiary, czyli w ogóle yy, wspólne rozszarpanie ofiary. No, tak to właśnie wygląda. No i właśnie, co warto wiedzieć o zabawie szarpakiem? O takich pięciu podstawowych zasadach zabawy z psem, właśnie szarpakiem. Szarpak to jest jedna z takich e, zabawek, które warto mieć w swoim domu. Warto mieć właśnie szarpaki, długie właśnie szarpaki. Ja mam akurat tutaj dosyć krótkie, ale w sumie czym dłuższe, tym lepsze. U nas długo Johnny nie bawił się w ogóle żadnymi zabawkami, a to dopiero szarpakami, w ogóle nie wiedział, o co, o co chodzi. Po prostu wcześniej tak jakby chyba nikt się z nim nie bawił w ten sposób. On też za bardzo nie wiedział, o co chodzi, czy to może wziąć do pyska, czy nie może. Co on tak naprawdę ma z tym zrobić. Bał się też troszeczkę tego, ale teraz no to już wymiata, nie? Śmiga. Dobra, jeszcze a propos właśnie szarpaków, to ja tu mam tak, dwa szarpaki polarowe, chociaż tak jak powiedziałam, lepsze, dłuższe szarpaki, naprawdę bardzo długie, mm, niż takie krótkie. Dlatego, że no, są różne psiaki, psiaki też ogólnie, jeżeli bawimy się szarpakiem, one wolą mieć ten dystans człowiek, człowiek on, tak, człowiek pies, czyli dla psiaka najlepsze jest taki długi, długi, dłuższy szarpak, tak? No i w ogóle też dla naszego kręgosłupa, bo nie musimy się aż tak bardzo schylać, nie? Czyli mam tutaj dwa szarpaki. Ten jest już taki mega ogołocony, ale to też jest normalne, mm, dlatego że jak się szarpiemy, to jest bardzo atrakcyjne dla psa. To jest w ogóle, tutaj też mam coś takiego, to jest um, futro owcy, to się nazywa futro owcy. Takie coś tutaj było. No niestety już nie ma, bo już została urwana chyba pierwszego dnia, także no wykonanie nie za, nie za dobre, ale to sobie jeszcze zostawił, zostawiłam na, na zabawę z Johnem. Ale co właśnie fajne, to są szarpaki wykonane właśnie z prawdziwego włosia i ono jest takie bardzo Specyficzny ma zapach, jest bardzo atrakcyjny dla psa, najbardziej. I one są najlepsze, są najbardziej motywujące dla naszego psa. No i mam tu jeszcze y, szarpak typu mopik i też jest dość, dosyć niestety krótki. Takiego mopika można też zrobić samemu oczywiście. Tak samo tego typu szarpaki też można zrobić. Co chciałam Wam powiedzieć na temat właśnie zabawy z psem yy, szarpakami. Po pierwsze, szarpaki i w ogóle jakiekolwiek zabawki nie są dla psa atrakcyjne, jeżeli robimy tak. No baw się, baw. No masz, masz, czemu tego nie łapiesz? A pies, jak robicie przed psem coś takiego, to on mniej więcej myśli coś takiego. <laughs> No i co, człowieku, robisz? To ma być dla mnie atrakcyjne? Że mi tym przed oczami majtasz? Co ty robisz? Coś takiego, jeżeli majtamy, yy, majtamy, nie wiem, czy jest w ogóle takie słowo, ale jeżeli robimy przed oczami psiaka, czyli przed pyszczkiem psiaka coś takiego, to on absolutnie się tym nie zainteresuje. Cała zabawa szarpakiem polega na, bazujemy tutaj na jego instynkcie, tym namierzaniu, e, nie wiem, skradaniu się, złapanie tego, tak? I potem właśnie szarpanie i tak dalej, i tak dalej, czy gonienie jeszcze. Najczęściej niestety, ale no takie są prawa natury. Zwierzyna najczęściej ucieka przed psem, prawda? A nie, nie ma wiewiórki, która robi coś takiego. No, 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 złap mnie, złap mnie przed oczami. No nie ma, bo to jest bardzo nienaturalne i to nie jest w żaden sposób e, interesujące dla psa, jeżeli coś takiego robimy. Jeżeli nie majtamy, to co robimy? Uciekamy, kusimy, ale właśnie mm, jakby trochę tak się ustawiamy mm, tyłem do psa i pamiętajcie, że pies to widzi. W sensie takim, to jest to namierzanie i to obserwowanie jest bardzo ważnym elementem w łańcuchu łowieckim. Bo bardzo często jest tak, że ja, jak na przykład widzę, że opiekun tak robi i pies się od razu nie interesuje, nie, nie biegnie za tym i tak dalej, to yy, opiekun ma takie, o, no to nic nie daje. Nie, nie, nie. Pies patrzy. On luka, luka, nawet jak tam czymś innym jest zajęty, on obserwuje i wybiera sobie dogodny moment, kiedy jakby rzuci się w tą pogoń. Właśnie, to jest pierwsza zasada, czyli nie majtamy yy, szarpakiem przed oczami psa. Drugą taką ważną zasadą jest to, żeby był to szarpak, który jest odpowiedni dla naszego psa. Czyli jeżeli mamy na przykład szarpak za twardy, z jakąś taką piłką bardzo twardą, a nasz psiak raczej ma delikatne tutaj uzębienie, na przykład on może nie chcieć się z nami bawić, bo na przykład chwycenie tego, jakiejś na przykład piłki z jakimiś wypustkami albo jakiejś twardej piłki i tak dalej, jest dla niego, no nie sprawia mu y, tam satysfakcji, tylko raczej na przykład taki dyskomfort, więc dlatego na przykład może nie chcieć się z nami bawić.
Albo właśnie szarpak może być dla niego mało atrakcyjny, czyli wtedy właśnie ten out i ten wchodzi, czyli nieodpowiednia, nieodpowiedni ten szarpak, nie, szarpak, nieodpowiednia zabawka. Może to być szarpak za krótki dla naszego psa. Są psy, które nie chcą aż tak blisko z nami być, w sensie sprawia im to dyskomfort, wtedy to powinno być o wiele, wiele dłuższe. Trzecia zasada, bardzo, bardzo ważna w zabawie, jest to, żebyśmy dawali psiakowi wygrać. Teraz są różni opiekunowie. Niektórzy opiekunowie są tak zawzięci, że na przykład nie chcą. Mówią nie, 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 bo on będzie wygrywał cały czas i on sobie utrwali to, że nie wiem, y, może mną pomiatać, że on wygrywa i, i ja tak nie chcę, ja tak nie chcę. Bardzo mylne, mylne myślenie, moi drodzy, dlatego że y, im bardziej psiak wygrywa, oczywiście wtedy on bardziej się czuje taki y, bardziej pewny siebie, on zdobył tą, tą ofiarę, on, on wyrwał, on sobie ją rozszarpie i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest jak najbardziej pożądane zachowanie, jakby to jest coś naturalnego, normalnego, to wynika z instynktu psa. Dawajcie wygrywać psiakom. On tym bardziej będzie zadowolony, będzie chciał się bardziej z nami bawić. Czwarta zasada zabawy szarpakiem z psem jest to, że mamy złe nastawienie do zabawy z psem. Na przykład nam się nie chce, bo w ogóle nie, nie lubimy tego robić, nie jest to dla nas jakieś fajne szarpanie się z psem i to pies też wyczuwa. Może też być tak, że na przykład bawimy się za długo z psiakiem w to szarpanie. Najlepiej kończyć tą zabawę jeszcze w momencie, kiedy pies e, chce się z nami bawić, w sensie kiedy jest taki nakręcony. Wtedy kończymy zabawę. Nie dopuszczamy do momentu, kiedy pies jest znudzony. W zabawie szarpakiem chodzi o to, żeby sunąć po podłodze nim, nie u góry, nie jakby nie robimy czegoś takiego, że pies po prostu z, z frustracji skacze do tego szarpaka i tak dalej. No i właśnie, co jeszcze może być takim problemem w zabawie, to właśnie to, co powiedziałam też wcześniej, czyli nie osaczamy psa. Jest też często tak, że mamy psiaka bardziej takiego wycofanego, lękliwego, który potrzebuje troszeczkę więcej czasu, żeby się przekonać do tych szarpaków i wtedy jakby nie zmuszajmy go do tego. Dajmy mu czas. My możemy też poudawać, że się bawimy tym szarpakiem, po, po, podrzucać go, cokolwiek, pobawić się nim. I tak jak mówię, najlepsza pozycja do szarpania się szarpakiem z psiakiem jest właśnie to stanie bardziej tyłem albo bardziej bokiem. Piąta zasada to jest to, że nie zabieramy absolutnie psiakowi z pyska zabawki. Czyli jeżeli chcemy zakończyć e, zabawę, to zróbmy to tak, żeby pies nawet nie zauważył, że tej zabawki nie ma, czyli w sensie, że ona znika, na przykład za naszymi plecami. Ale róbmy to w taki sposób, że jeżeli, ja Wam to też jeszcze kiedyś pokażę na innym filmiku, w jaki sposób wypracować puszczanie zabawki, ale e, najlepiej mieć dwa takie same szarpaki, to w ogóle jest e, super, nutitła, e, ekstra sy- sytuacja. Bawimy się jednym szarpakiem, puszczamy go na przykład, albo właśnie puszczamy go, żeby on sobie go wziął i lecimy następnym, nie? I wtedy tamten psiak puszcza i leci za tym. I potem Tego puszczamy i lecimy z tym, nie? Czyli robimy taką wymiankę. Albo jeżeli psiak nie chce puścić szarpaka, ja tak najczęściej mam właśnie z tym szarpakiem. Jeżeli psiak, jeżeli Johnny się na niego już tak na maksa uprze, w sensie wyciągnie sobie go albo po prostu, no ja się z nim szarpię i nie chce mi go oddać, a jest tak często, tak jak mówię, to jest bardzo dla psa atrakcyjne, on chce to rozszarpać, to biorę sobie na przykład kilka smaczków w jedną rękę, wyrzucam gdzieś tam troszeczkę w oddali, pies sobie idzie tam po te smaczki sobie wy-, wyjeść, a ja w tym momencie chowam ten szarpak, no i nie ma. Takie szarpaki nie powinny być cały czas dostępne dla psiaka. Korzystajcie z tego, że to my na przykład jesteśmy posiadaczami właśnie pewnych zasobów, zasobów, że mamy smakołyki, jedzenie dajemy psiakowi, właśnie mamy jakieś zabawki. I dzięki temu my też stajemy się dla psiaka interesujący, no bo nie wiadomo, czy na spacerze na przykład nie, nie wzięliśmy szarpaka i czy nagle nie wyciągniemy go skądś tam i się nie będziemy z psiakiem, tym szarpakiem bawić, nie? Więc y, chowajmy te z-, szarpaki i potem wykorzystujmy je na przykład na spacerach. Także dobra, myślę, że powiedziałam już o wszystkim. Jeżeli o czymś jeszcze nie powiedziałam, to możecie mi oczywiście zadać jakieś tam pytanie w komentarzu. W ogóle bardzo się cieszę, że y, zadajecie mi już jakieś tam pytania i zaraz się zbieramy, nie?
Co?
Zaraz się zbieramy.
Mhm. To to jest to ten cover. To. Też nie wiem, z tego gazonu nie wleje. Może gazon?
Bo jak chcesz, ja się jeszcze muszę pożegnać.
Już to zgubisz.
Pożegnać.
Pa wszystkim.
Pa, pa. Jak najbardziej zachęcam do subskrybowania. No i zapraszam Was na inne moje social media, na Instagrama lub na Facebooka. Jak najbardziej można do mnie napisać. I dziękuję Wam za dzisiejszy, dzisiejszą aktywność, obecność i na razie.